Witajcie! Dzisiaj zaprezentuję Wam plugin na portfel oraz item shop. Gracze mogą doładowywać na przykład 10 PLN na konto na serwerze, a później kupować usługi na serwerze pod komendą. Jest to jedyny taki plugin na rynku, ponieważ wspiera multiserwery. Jest to taki system, że jeżeli ktoś gra na Box PvP, a ty doładujesz mu pieniądze na OneBlocku, to i tak on je otrzyma, tak samo synchronizuje mu się portfel na każdym trybie. Za chwilę zobaczycie prezentację z dwóch perspektyw, gdzie ja będę na trybie Box, a druga osoba na OneBlocku. Wszystko jest do konfiguracji. Plugin posiada również dzienną nagrodę PLN, jak widzieliście na początku filmu, często spotykane na serwerach. W item shopie możemy zrobić tyle usług, ile chcemy. Konfiguracja jest banalnie prosta. Zobaczcie, tutaj macie perspektywę z dwóch serwerów. Wiktor gra na Box PvP, a Delix na OneBlocku. Gdy Wiktor wykonuje komendę z portfela, Delix dostaje pieniądze na OneBlocku oraz pokazuje mu się komunikat. Jeżeli macie sieć serwerów lub sektory bądź kanały, ta opcja jest idealnie dla Was. Nie musicie się obawiać, że jeżeli ktoś wykorzysta na przykład 10 zł na boksie, to dalej będzie je miał na OneBlocku. Zostawiam Was z dalszą prezentacją pluginu. Miłego oglądania i po odbiór zapraszamy na Discorda z opisu. Teraz widzicie interakcję z Discordem. Z poziomu Discorda możemy dodać lub zabrać, a nawet sprawdzić stan pieniędzy gracza.